W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, uroczystość Świętej Rodziny. Taki moment, kiedy czcimy coś więcej niż tylko pojedynczego świętego, pamięć o nim, jego wielkie dzieła, przykład jego świętości, ale tu czcimy coś zdecydowanie więcej, coś, co jest właśnie pewnym obcowaniem świętych już tu na ziemi, pewną strukturą, którą jako wzorzec ustanowili najświętsi ze świętych, właśnie będąc tejże elementami świętej, świętej rodziny. Jak mówi <laughs> odrzucona przez Kościół filozofia, suma jest czymś więcej niż tylko zbiorem części. Oczywiście nie bawiąc się tutaj jakby w analizowanie tejże filozofii, wydaje się, że właśnie do świętej rodziny ta koncepcja doskonale się nadaje. Właśnie tutaj mamy do czynienia bowiem z czymś, co Pan Bóg daje nam za wzór, który mamy obserwować w wzajemnym obcowaniu z sobą świętych osób i brać z nich wtedy doskonałość. Już teraz jakby przed nawias wyciąga nam się pewne doskonałości, wzorce, które możemy właśnie u świętej rodziny zaobserwować. Jak najbardziej jest to dla nas doskonały, niedościgniony wzór. Święty Alfons Liguori mówił o tym, że są święci, których <laughs> możemy podziwiać, ale nie jesteśmy w stanie ich naśladować, a są także tacy, których nawet nie możemy naśladować i z pewnością święta rodzina to jest taka kumulacja świętości, że zawsze będzie niedoścignionym wzorem. Ale jako że była tak szczególnym wzorem, to też jawi nam pewne prawdy, które o rodzinie niejako właśnie przy okazji święta, tejże świętej rodziny musimy sobie na nowo przed oczy i przez serce swoje postawić. Oto słońce sprawiedliwości, słowo wcielone, aby wyjść w pełni na świat i objawić się mu i lśnić tym prawdziwym blaskiem, jakim śniło, najpierw musiało niejako w zaciszu tej, wydaje się, prostej, prozaicznej rodzinie właśnie tam jakby wzrastać w mądrości, świętości u Boga i u ludzi, jak dzisiaj słyszeliśmy właśnie w dzisiejszej Ewangelii. Ta rodzina miała w sobie wszystko oprócz grzechu i to jest coś, co jest, to jest dla nas coś niebywałego. I nasz Pan Jezus Chrystus z pewnością, jak dają ojcowie Kościoła, mógłby wybrać inną drogę przyjścia na ten świat. Patrząc na stworzenie Adama, widzimy, że Bóg mógłby powołać człowieka do życia w sposób zupełnie odmienny niż ten znany nam biologiczny sposób.
Mógłby przecież, patrząc na Adama, posłużyć się właśnie prochem ziemi, czy też patrząc na Ewę, także w jakiś sposób, w inny sposób doprowadzić do przyjścia na świat Słowa wcielonego. Ale zechciał właśnie w rodzinie po to, żeby zostawić nam ten wzór i wspaniałość tego Bożego zamysłu, jakim jest święta rodzina, bo już wiemy doskonale od początków stworzenia człowieka, już od raju, kiedy Pan Bóg daje bardzo jasne wytyczne temu, zarówno mężowi, jak i małżonce, czym mają się kierować, co mają w swoim życiu spełniać. Bo rodzina jako ten nierozerwany związek kobiety i mężczyzny otwartej na powołanie życia jest Bożym zamysłem od samego początku. I tylko ten grzech pierworodny później wszedł niejako właśnie w strukturę człowieka, w jego naturę i przez to ta rodzina nie jest już tak doskonała. Ale do tych wzorców wracać musimy właśnie całościowo. Przede wszystkim dlatego, drodzy wierni, że ojcowie Kościoła podnoszą, że Pan Jezus przychodzi w rodzinie także po to, żeby ukryć się przed szatanem. Ponieważ ten książę kłamca, ten najbardziej butny i pyszny z archaniołów, przede wszystkim został oszukany niejako przez swoje błędne myślenie. On zawsze poszukiwał Pana Jezusa, dokładnie w słowa wcielonego Mesjasza na dworach królewskich, w bardzo zacnych rodzinach. Więcej, przypatrywał się, gdzie by mogło dojść do jakiegoś cudu, który miałby znamionować dokładnie to, że oto tam Mesjasz właśnie przychodzi. I właśnie dlatego, że przyszedł w rodzinie, spowodowało, że został on właśnie oszukany niejako, bo przyszedł w sposób prozaiczny, tak samo jak każdy inny człowiek, w sposób, no można nie wynoszący się ponad naturę. Choć wiemy doskonale, że jak najbardziej nasz Pan Jezus Chrystus przychodzi jakby z pogwałceniem niejako naszej natury, z pewnymi fenomenami zarezerwowanymi tylko i wyłącznie dla Niego, ale dla szatana te prawdy były zakryte. I przede wszystkim to, że jest Najświętsza Dziewica, która jest matką, że jest święty Józef, który jest ojcem ziemskim, to dla niego stanowiło jakby ten aspekt, dla którego on przestał się niejako przez bardzo długi czas Panem Jezusem interesować. Widział jego oczywiście cuda, niezwykłość, ale mniemał, że jest to zapewne jeden z wielu, jeden z proroków albo jakiś właśnie święty mąż, ale nie, że jest on Mesjaszem, Synem Bożym. Oto właśnie ta rodzina spowodowała, że zły niejako oszukał się już na samym początku. I patrząc dalej na świętą rodzinę, jak bardzo ona nam wskazuje, wskazując na ten wzorzec, pokazuje nam te mechanizmy, które powodują, że w dobrze rozumianej rodzinie, jak i małżeństwie dochodzi do pewnej niezwykłej sytuacji. Oto tam właśnie jakby gładzi się realnie grzech pierworodny. Bo zobaczmy, że kochający się małżonkowie, wchodząc w tą najściślejszą relację, są powołani dokładnie do tego, żeby zacząć walczyć ze swoim egoizmem.
Ze wszystkimi przypadłościami, tymi, które wynikają właśnie z grzechu pierworodnego. I wszystko to odbywa się niejako w sposób przez Pana Boga uświęcony, więcej na Jego chwałę. To jest właśnie ten niezwykły fenomen, że w rodzinie, która jest, rodzina zaczyna być niejako pierwszym kościołem, gdzie rodzice są nauczycielami wiary swoich dzieci, ale też jednocześnie muszą cały czas doskonalić siebie, aby dobrze spełniać rolę ojca, jak i rolę matki. I to są role, których nikt inny za nich nigdzie, w żaden sposób nie odegra. To dzisiaj nauki gdzieś nam udowadniają na bazie różnych psychologicznych prawideł, jak bardzo istotna jest rola ojca w okresie dorastania dla dziecka, jak bardzo istotna jest rola matki, jeśli oni są, kochają. To są najistotniejsze rzeczy właśnie dla obowiązków stanu, ale my nie musimy jakby tutaj posiłkować się zdobyczami gdzieś nauk humanistycznych, bo my o tym doskonale wiemy. Mamy to wprost dane w objawieniu. I właśnie to, że w rodzinie dochodzi prawidłowej, prawdziwie kochającej się rodziny do tej rezygnacji ze swojego egoizmu, często także z rezygnacji ze swoich jakichś celów bardzo osobistych na rzecz dobra innych. To też jest kolejny dowód, jakby, który widzimy w świętej rodzinie, która także przecież wiemy, że zmagała się chociażby z wygnaniem do Egiptu i tu też święty Józef z pewnością miał zupełnie inne plany. Ale wiedział doskonale, że w tym momencie musi to wszystko złożyć na karb właśnie tego, że oto jest tymże ziemskim ojcem właśnie naszego Pana Jezusa Chrystusa. I to znowu ta sama rezygnacja, ta cała tułaczka, ta wszystkie pewnie niebezpieczeństwa i wszelkie możliwe znoje, jakie wtedy oni przetrwali jako święta rodzina, to jest kolejny raz efekt właśnie tego dobrego rozumienia rezygnacji z samego siebie, bo tak jest dokładnie w zdrowej rodzinie. Ona jest czymś, co moglibyśmy nazwać taką twierdzą, którą budujemy przeciw właśnie szatanowi tu na ziemi. Bo kochająca się rodzina, modląca się wzajemnie, oddając się zawsze Najświętszej Maryi Dziewicy, wspominając właśnie orędownictwo świętej rodziny, to jest mur warowny nie do przebycia właśnie dla złego, który pewnie będzie jak najbardziej próbował wślizgnąć się w jej strukturę najróżniejszymi kanałami, ma ich przecież tak wiele, ale jeśli jest ta modlitwa, jest ta umiejętność rezygnacji z samego siebie, to zawsze koniec końców ten zły będzie musiał po prostu odejść, bo spotka tam bariery, których nie będzie mógł przezwyciężyć. Ale co jest jego prawdziwym marzeniem? To właśnie to rozbicie rodziny. Czy jest dla niego większe pragnienie niż młodzi ludzie bojący się Wziąć prawdziwej odpowiedzialności za swoje życie, pogrążający się w swoich najróżniejszych grzechowych słabościach. Czy jest dla niego lepsze rozwiązanie? Młody człowiek, który nie zakłada rodziny, młoda kobieta, która nie wychodzi za mąż, kiedy ma cały czas ten świat niejako u swoich stóp, kiedy cały czas podszeptuje im się kolejne, to coraz to kolejne pokusy. I z racji tego, że nie mają oni dla kogo rezygnować, że oni nie mają żadnego wzorca, no popadają w owe pokusy, a później jest już bardzo prosta droga do tego, aby w pełni świadomie uczestniczyć w dziele zatracenia, jaki ten świat gdzieś przygotował dla każdego człowieka. Człowiek w rodzinie przede wszystkim oprócz tego, że musi zrezygnować ze swojego egoizmu, to także musi zacząć myśleć prawdziwie racjonalnie, powiedzielibyśmy tomistycznie. Musi myśleć o podstawach swojej egzystencji. Musi przede wszystkim nie szukać, nie bujać w obłokach, ale prawdziwie oddawać się swoim obowiązkom stanu. Nie ma bowiem absolutnie na to innej możliwości. Ale przede wszystkim dobra rodzina to jest miejsce, które kształtuje młodego człowieka. I zawsze pragnieniem dokładnie najróżniejszych przeciwników naszego Pana Jezusa Chrystusa, nie musimy nazywać ich po imieniu, a każdy wie doskonale, o kim mowa. Zawsze chodziło o jedno: rozbić rodzinę, przede wszystkim po to, żeby dzieci pozyskać dla siebie. I wtedy dziecko wydostaje się z tej prawdziwie troskliwej opieki matki i ojca, który racjonalnie potrafi dozować mu najróżniejsze okoliczności, potrafi karać, ale potrafi także i nagradzać. A cóż się marzy tym piewcom najróżniejszych ideologii liberalnych? Dostańmy dziecko, a wtedy mamy je w pełni dla siebie i kształtujemy je według właśnie swoich, niejako swoich diabelskich przykazań. I rodzic nie ma już wtedy tak naprawdę żadnych narzędzi do tego, aby prawdziwie otoczyć dziecko opieką, a jest to jego jeden z podstawowych obowiązków stanu. I to jest ich pragnienie. Dlatego godzi się w rodzinę, żeby dostać nowe pokolenie. Dokładnie dlatego, drodzy wierni, także my dzisiaj, myśląc o świętej rodzinie, też pamiętajmy o tym na ich przykład, na ich tułaczkę, na ich wygnanie, na ich najróżniejsze znoje, ale także na okres prosperity, bo nie da się ukryć, że święty Józef też zajmował się rzeczą, która z pewnością mogła być wystarczającą do tego, aby zapewnić byt rodzinie i to w stopniu na pewno zadowalającym, ale wszystko to stanowiło jego prawdziwej, uczciwej, dobrej pracy, która była dobrem także dla innych, jak przykład życia każdego świętego. I patrząc właśnie na tenże obraz rodziny, drodzy wierni, pamiętajmy, że jesteśmy w czasie sprawdzania charakterów każdego z nas, zarówno każdego ojca, każdego męża, każdej matki, każdej żony i także każdego dziecka. Niejako sytuacja światowa doprowadza do tego, że tak powoli zaczyna nam się sprawdzać charaktery. I wiedzmy, że w pewnym momencie musimy zacząć robić rzeczy prawdziwie radykalne, być może budować jakieś swoje struktury, które właśnie jako stojące na zdrowej rodzinie mają ratować nam to nowe pokolenie przed tym, co ich czeka. Jeżeli puścimy je, można by powiedzieć, w tej inercji, gdzieś w te wszystkie, w całe zło, które czeka ich właśnie na różnych poziomach tej pseudoedukacji, jaka dzisiaj się odbywa przecież w naszych szkołach. Drodzy wierni, wszyscy mamy tak naprawdę teraz wielkie, wielkie zadanie. Kolejny raz uświadomienia sobie tego, że rozerwanie tej struktury to później, jaką jest rodzina, to później jest odbicie na najróżniejszym złu w różnych rejonach życia młodego człowieka, ale także i nas samych. I tutaj, drodzy wierni, patrząc na świętą rodzinę, mamy wspaniały, cudowny przykład tego samoograniczenia, ale także i tych, do których cały czas musimy się zwracać. Rodzina to nie jest tylko miejsce przeżycia swojego życia, ale przede wszystkim to jest sakrament, zdrowe małżeństwo. Od tego zaczyna się każda rodzina. A jeżeli jest to sakrament, to wiedzmy, że będzie w to godził także i nieprzyjaciel dusz. Święty Tomasz z Akwinu mówił, że niejako najgorsze to jest zepsucie najlepszego. I patrząc na Boże zamysły, to właśnie rodzina, a później już wynikające gdzieś w dali z tego kapłaństwo chrystusowe, to są dwie najlepsze rzeczy, które na tym świecie, można powiedzieć, człowiek potrafi przyjąć i stanowić i realizować. Nie ma absolutnie nic innego. Dlatego te dwie wartości, jakim jest właśnie katolicka rodzina i kapłaństwo katolickie, będą szczególnie uderzane przez tegoż złego, ponieważ wie, że każda rysa na tych strukturach będzie równała się tak naprawdę katastrofą gdzieś na samych fundamentach cywilizacji. I dzisiaj jesteśmy dokładnie, drodzy wierni, w takich sytuacjach. Wszyscy, każda zdrowa rodzina ma w swoim jądrze niejako też pewną bardzo szczególną odpowiedzialność za siebie. Jesteście połączeni mistycznymi więziami, które tylko Panu Bogu, ich wielkość i też doniosłość i moc jest znajoma. I patrząc właśnie często na rozbite rodziny, patrząc na te sytuacje, które są, wydaje się czasem beznadziejne, często po raz kolejny zasięgnijmy tych życiorysów świętych, które możemy znaleźć w historii Kościoła, jak chociażby błogosławiona Elżbieta Canori Mora, która jest troszkę taką przemilczaną świętą, ale myślę, dobrze jest o niej pamiętać. Kobieta, która była wiele lat zdradzana przez swojego męża, ale nie porzuciła go. Ona tolerowała jego hulaszczy tryb życia, jego hazardowe porażki jego kochanki. On naśmiewał się tylko i wyłącznie z jej pobożności. I ta kobieta jeszcze na domiar złego musiała utrzymać dwie córki. Można by powiedzieć, sytuacja prawdziwie dramatyczna. Po raz kolejny podziwiajmy, ale nie naśladujmy. Ale naśladować musimy tą heroiczną miłość, jaką żona darzyła tutaj w tym przypadku męża. Nie opuściła go, wybaczyła mu grzechy prawdziwie śmiertelne i prawdziwie godzące w ich małżeńską relację. Ale w pewnym momencie owa kobieta zachorowała, a cały czas modlił się za swojego męża i przyszło jej odejść z tego świata, a jej mąż tą chwilę przywitał w ramionach kochanki. Wrócił do domu i dowiedziawszy się, że jego żona nie żyje, wpadł w takie rozgoryczenie, wpadł w takie wyrzuty sumienia, że zrobił coś, co ona mu przepowiedziała wiele lat wcześniej, mianowicie wstąpił do klasztoru franciszkańskiego i przyjął święcenia kapłańskie. I ona przepowiedziała mu, że kiedyś odprawi za nią mszę. Było to pewne proroctwo, które ta kobieta z racji swojego heroizmu miała dane. Ale zobaczmy, do czego potrafi doprowadzić modlitwa, prawdziwie ofiarna modlitwa małżonki za męża i także męża za żonę bardzo często. I pewnie także rodziców za dzieci i dzieci za rodziców, bo wiemy, że ta struktura, jaką jest rodzina, jest pewnego rodzaju mistyczną ścisłością, pewną szczególną odpowiedzialnością właśnie, drodzy wierni, na drodze do zbawienia. Więc dzisiaj w okresie tego wielkiego zniewolenia przez najróżniejsze absurdalne filozofie, absurdalne teologie, absurdalne koncepcje, które panoszą się nam po świecie, my nie mamy innego wzorca jak święta rodzina. Ale patrząc na nich, wiedzmy, że możemy ich przyzywać, ich orędownictwa naprawdę w każdym stanie naszego życia. Oni wiedzą doskonale, co to jest wygnanie, co to jest też ubóstwo, co to jest znój, to co to są niespodziewane, nagłe sytuacje, kiedy trzeba nagle zmienić wszystkie swoje plany. Wiedzą także też, co to prosperita i wiedzą, co wtedy jest najważniejsze. Nie ma takiego stanu w naszym życiu, w którym nie moglibyśmy wzywać właśnie ich wielkiego, wielkiego orędownictwa, drodzy wierni. I za to się szczególnie, szczególnie Panu Bogu dziękujmy, radujmy się z tego. I niech ten przykład nie będzie dla nas tylko takim statecznym obrazem świętego Józefa i Matki Najświętszej pochylonym nad małym dziecięciem Jezus. Niech to będzie prawdziwy przykład tej ofiarności, tej miłości, którą każdy z nas będzie w stanie zanieść do tego domu, drodzy wierni, bo potrzebujemy tego dzisiaj bardzo szczególnie, zwłaszcza tej ofiarności i radykalności, bo przyszedł czas, kiedy prawdziwie Herod tego świata zacznie podnosić rękę już nie tylko na Pana Jezusa, ale także na świętego Józefa i na Najświętszą Dziewicę. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.